Siemano, tutaj ScorpioPlayPL, a to jest e, odcinek informacyjny. Tak, e, pozwólcie, że sobie to będę te odcinki informacyjne nagrywał w Minecrafcie, zapadając się pod ziemię i wyłączając interfejs gracza. Tak, nie mam innych możliwości, więc tylko to mi tylko pozostaje. Dobrze. Eee, co do materiałów, e, zagrajmy. Skończyłem już Assassin's Creed'a i Assassin's Creed'a dwa. Czekam dalej na Assassin's Creed'a trzy. No cóż, miałem nadzieję, że już dzisiaj będę miał, ale mm, dobra. Nie, mówiąc krótko, dzisiaj się pojawi materiał z Assassin's Creed Brotherhood, tak, za półtora godziny. Nie wiem, może za dwie, to się okaże. E, jak będzie jeszcze szansa, to może zrobię nawet yy, yy, drugi odcinek z Brotherhooda. Tam. I taka prośba do was. Eee, jakie, byś, jakie byście chcieli, żebym... Jakie, nie wiem, jakby to sformułować. Jakie byście chcieli yy, gry, które chciał, które bym nakręcał? Jakie, jakie wam by się podobały takie gry, które ja bym chciał nakręcać? O, coś takiego. To piszcie też w komentarzach. Tak. E, co jeszcze? E, no nie wiem, co tu jeszcze można powiedzieć tak, takiego wielkiego. Assassin's, Assassin's Creed Brotherhood na pewno będzie. Co do Revelations to jeszcze nie jestem wielce przekonany. Albo będą dwa odcinki Brotherhooda, albo jeden odcinek Brotherhooda i jeden Revelations. Chyba że tak to zrobię właśnie. Żeby to jakoś było. Mm. I, i jak, przepraszam, ee, S M S mi przyszedł. Eee, Okej. Nic, nic ważnego. Powiem krótko. Mm, jeszcze co do Minecrafta właśnie. Mm, właśnie, ben, będę też kręcił niekiedy Minecrafta z moim kolegą z klasy chyba. Nie jestem jeszcze tego pewny, przekonany.
Ale jeżeli by tak się udało, to czemu nie byśmy robili Zagrajmy w Minecraft Survival, tak, albo nie wiem, jakieś mapki fajne, escape'y i przeróżne, nie wiem, jakieś rzeczy. Team Fortress, tak. No, kręciłem w sobotę, ale oczywiście musiałem znowu zdupić, ponieważ nie wyłączyłem słuchawek i nagrał się tylko mój komentarz. Więc nie wstawiłem tego, ponieważ to by była już e, kolejna pomyłka z mojej strony, bo ja już zresztą wam obiecałem, że ta pomyłka się już nie powtórzy, więc obietnicy dotrzymam i jej nie złamę na pewno. Eee, mówiąc wprost, będzie dzisiaj Assassin's Creed Brotherhood i Revelations po jednym odcinku. Tak. Żeby nie owijając bawełnę. Chyba że chcecie, żeby było inaczej, to piszcie w komentarzach. Mnie nie, nie, nie będą przeszkadzać przeróżne komentarze. Mniej lub bardziej krytykujące, albo pozytywne, albo i nie. Dobrze, to miał być krótki audiolog, więc będzie krótki, a ja się z wami żegnam. Do następnego audiologu, tak to nazwę. AudioLog Scorpio. Dobrze, żegnam się z wami. Nara, cześć i czołem. Do następnych materiałów. Nara.